Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Coraz bardziej przydatną rzeczą wydaje się networking. Networking opiera się na pozyskiwaniu oczywiście odpowiednich kontaktów, ale często jest tak, że sami hamujemy ten pęd do pozyskiwania kontaktów. Dzisiaj o tym właśnie chciałbym króciutko wspomnieć. Postaram się zrobić bardzo krótki filmik na ten temat, więc mam nadzieję, że to, co za chwilę przedstawię, bardzo Ci się spodoba. Moja wielka prośba jeszcze tylko, zanim przejdziemy do merytorycznej części, pomóż mi troszkę oszukać mechanizm YouTube'a. Bardzo Cię proszę, naciśnij przycisk łapki w górę oraz napisz w komentarzu: podoba mi się film, fajne, dziękuję za film, czy cokolwiek takiego. Chodzi o to, żeby YouTube dostał informację, że film jest komentowany, że są te łapki w górę, więc jest atrakcyjny, więc dzięki temu pokażę go większej liczbie osób. Myślę, że to nie powinno być dla Ciebie wielkim problemem. No, w ten sposób po części docenisz moją pracę, którą wkładam w kolejny film, który staram się właśnie Tobie w tej chwili przedstawić. Więc cóż, proszę, pomóż mi właśnie w ten sposób. A teraz zapraszam do oglądania tego filmu. SukcesStudio.pl. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media, po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Chciałbym wymienić Ci poszczególne punkty, które stanowią taki problem przy pozyskiwaniu fajnych kontaktów. Po pierwsze, dosyć częsty błąd. Przestań ludzi szufladkować. Konkretnie nadawać im konkretne rzeczy, które robią, czy przypisywać im pewne rzeczy.
Czy od razu oceniać, że mogą być dla ciebie nieprzydatni? To bardzo złe podejście, bo wbrew pozorom ktoś, kto z pozoru wydaje się nieprzydatny, za jakiś czas może być dla ciebie bardzo ważną osobą. Więc nie bagatelizuj innych. To po pierwsze bardzo nieładne, po drugie więcej przez to tracisz, niż wbrew pozorom tobie się wydaje. Więc nie szufladkujemy ludzi. Staramy się z każdym rozmawiać w podobny sposób, ukazywać zainteresowanie, starać się dowiedzieć o danej osobie jak najwięcej ciekawych rzeczy, zadawać otwarte pytania, pozwolić jej się wygadać. To, czy potem rzeczywiście to wykorzystasz, czy nie, to nie jest istotne w tym momencie, ale postaraj się zapamiętać pewne szczegóły, pewne informacje. Zupełnie później będzie inaczej rozmowa twoja wyglądała w przyszłości, kiedy się powołasz na te informacje, które właśnie w tej chwili uzyskujesz. Więc bądź uważnym słuchaczem. Przede wszystkim bądź uważnym słuchaczem. Śmiało wchodź w dyskusję. Rozmawiając z ludźmi, łatwo w ten sposób poznajesz ich przekonania. Łatwo też w ten sposób poznasz osoby, które mają przekonania podobne do twoich. Łatwiej w ten sposób nawiążesz z nimi kontakt. Kolejny hamulec, którego <laughs> często nie <laughs> zaciągamy, nie chcąc na siłę tak jakby pozyskać odpowiednie kontakty, a jest taka możliwość. Doceniaj to i wykorzystuj. Zadawaj otwarte pytania. Zadając otwarte pytania, pogłębiając pewne wątki, te, które rzeczywiście Ciebie interesują, powodujesz to, że dużo rzeczy fajnych się dowiadujesz. Po drugie, to znowu może Ci się przydać w przyszłości. Warto rozmawiać właśnie na takich zasadach, że pogłębiasz, więcej się dowiadujesz o danej osobie, starasz się więcej wiedzieć. Prosto. Warto umieć się przedstawiać, przedstawiać siebie w odpowiedni sposób. Tutaj ostatnio usłyszałem świetny sposób, gdzie warto sobie, idąc na dane spotkanie, przygotować coś takiego jak, to jest amerykańska nazywane, sprzedaż w windzie. Historyjka jest następująca. Kiedyś sprzedawcy bazowali na tym, że wsiadali z ważną, decyzyjną osobą do windy i zanim winda dojechała na to 20. piętro, czy tam które, mijało 20 sekund. To był czas na to, aby się przedstawić i Opowiedzieć o sobie rzeczy, o tym, co chcemy danej osobie zaproponować, takie, aby ją zainteresować. Na to masz 20 sekund i 50 słów. No, dzięki tym wskazówkom myślę, że łatwiej będzie Ci przygotować odpowiedni właśnie tekst, co zrobić, aby taką osobę zainteresować swoją osobą lub tym, co proponujesz. Czyli idąc na takie spotkanie, gdzie będziesz spotykać kolejne osoby, przygotuj sobie taki tekst. W jaki sposób będziesz się przedstawiać, co proponujesz i w jaki sposób. Naprawdę świetna metoda i świetnie to działa. Sam sprawdzam i jest rewelacyjna. Dodatkowo dopasowuj to, co proponujesz, do konkretnej osoby, do jej zainteresowań, do jej ewentualnych potrzeb, które postarasz się wybadać. Wtedy oczywiście zmieniasz troszkę te swoje dane, swoje informacje. No, też przyznaję się szczerze, też z tego korzystam, bo jeżeli widzę, że ktoś bardziej potrzebuje strony internetowej, no to będę się przedstawiał w ten sposób. Jeżeli ktoś bardziej potrzebuje pomocy biznesowej, jakiejś konsultacji, no to w takim razie bardziej w tym kierunku staram się pokazać swoje możliwości, to co jestem w stanie danej osobie zaproponować. Spróbuj i pamiętaj, 20 sekund i full 50 słów. Interesuj się tym, co twój rozmówca ma do przekazania. To bardzo częsty błąd ludzi, którzy robią coś takiego, że czekają na tą przerwę, aż nasz rozmówca się, że tak powiem, wygada i wtedy ja się wetknę ze swoimi 3 groszami. To bardzo nieładne i w sumie nie będzie ci przynosić zysku. Zysk jest wtedy, jeżeli ty się dowiadujesz więcej o danej osobie, a nie jej więcej o sobie opowiesz. Więc w tym wypadku postaraj się po prostu pogłębiać dane tematy, pogłębiać daną rozmowę. Po drugie, w ten sposób bardziej pokazujesz zainteresowanie. To zainteresowanie powinno być szczere. Bądź szczery tak jak pies, który przybiega do ciebie i merda ogonem. Ta autentyczna jego radość zawsze i ta autentyczna radość wyrażona całym ciałem i tym ogonem machającym. Nawet u takiego psa, co ma ucięty, nie wiem dlaczego ten ogon, to ta radość wielka jest, bo tym ogonkiem czy resztką tego ogonka macha jak tylko może. Ale jest zawsze radosny, pogodny, oddany tylko tobie. Naucz się tego od tego zwierzęcia, bo to naprawdę świetna nauka.
Podchodź do każdej nowej znajomości jak do znajomości, którą zawierasz na lata. Nie na chwilę, nie na zrobienie interesu, nie na oszukanie danej osoby, nie na nacięcie kolejnego, nie na upchanie komuś czegoś, czego nie potrzebuje. Tylko traktuj go jak przyjaciela na lata. To zupełnie zmienia podejście ludzi do ciebie, jeżeli zaczynasz w ten sposób ludzi traktować. Zaczynają się zupełnie przed tobą otwierać w inny sposób. Zupełnie inaczej do ciebie podchodzą. Zupełnie inaczej jesteś postrzegany, postrzegana. Naprawdę zauważ, jak wielką to robi różnicę, jeżeli podchodzisz na takiej zasadzie. Nie szukanie od razu interesu, który możecie zrobić lub co możesz upchać, co możesz danej osobie sprzedać. Ale do takiej przyjaźni, do której będziesz chciał wracać. Poznałeś nowego człowieka. Przede wszystkim człowieka. Nie interes, nie biznes. Nie traktuj tego, że poznana osoba już w tym momencie musi ci przynieść pieniądze. I tylko na to patrzysz, tylko na to przeliczasz. Bo czasami jest mnóstwo innych rzeczy, które są dużo, dużo bardziej cenne niż pieniądze. I postaraj się je docenić. W dzisiejszym filmie starałem Ci się pokazać, w jaki sposób skutecznie pozyskiwać różnego rodzaju kontakty. Mam nadzieję, że w dzisiejszych czasach takich mocno networkingowych ta wiedza Ci się po prostu przyda. Będzie okazja do tego w najbliższym czasie, żeby skorzystać z tego, bo może minęły jedne święta, ale niedługo będą kolejne. Może minął Sylwester, ale będzie czas różnych zabaw w najbliższym czasie czy innych rzeczy. Generalnie na co dzień masz możliwość spotykania mnóstwa na pewno ludzi. Nie zawsze to są osoby, które już przejechały się na twojej osobie, więc możesz dać się im poznać na nowo. Wykorzystaj tą szansę. Bądź dla nich człowiekiem. Postaraj się o nich dowiedzieć więcej, wiedzieć więcej i traktować innych ludzi jak ludzi, a nie jak interes, jak rzecz, którą możesz wykorzystać i wyrzucić. Bo to nie jest dobre podejście i na dłuższą metę wcale nie przynosi to takich zysków, jak może ci się wydawać. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo poproszę tą łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. Będziesz dostawać powiadomienia, jeżeli pojawią się kolejne filmy na moim kanale. A mój kanał na YouTubie to SukcesStudio pisane razem.
Zapraszam Cię tam, oczywiście tam jest bardzo dużo filmów już, które przygotowałem w ostatnich 2 latach, więc jest ich naprawdę sporo, a w najbliższym czasie powstaną jeszcze kolejne. Zapraszam Cię oczywiście też na moją stronę sukcesstudio.pl. Tam znajdziesz dużo fajnych artykułów, materiałów, którymi warto się zapoznać, warto poczytać, dowiedzieć się więcej. Na pewno Ci się wiele rzeczy z tych rzeczy, wiele rzeczy Ci się przyda. Na dzisiaj to wszystko, bo już zaczyna mi się plątać język. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.